Siema, dzisiaj dla was <coughs> OP konto do sprzedania ze skinem EON i konto ogólnie będzie za 50 PSF Carda, cała historia transakcji, całe udokumentowanie transakcji będzie wysłane na Discordzie, wiadomości prywatne, jak to wszystko wygląda. I w sumie to tyle. Chętnie pisać Discord, Discord będzie w opisie podanego filmu, więc chętnie pisać i miłego.
Długi lot, będzie pysznie, bąbelki noszę w walizce. Dzięki widzom wiem, że wyjdzie, lepiej mi nie było nigdzie. Pełno pomysłów mam, zapnij pasy, spełniam marzenia lot pierwszej klasy. Z głośników lecą komunikaty.
Zapraszamy do zabawy.
Wciskam play, lotu start, łapie mnie nocny vibe, nocny vibe, nocny vibe. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan, lecimy z załogą. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan, lecimy z załogą. To baila kapitan. To baila kapitan. To baila, to baila kapitan.
Natsu to już nie ta sama boss bitch. XXX, zoba to mój trzeci team. Natsu World, u stóp mam cały świat. Kobieta z planety Wenus, uwielbiam na pułapkach.
Seba, działam na nią jak otwieracz. Nie będziesz moją bibi, mogę cię najwyżej liść jak Smith, kiedy gadasz na rodziny temat. Lepiej pilnuj swojej laski, kiedy idę w melanż.
Melanż! Generalnie toczę cały czas. Za każdego obecnego walę shot na raz. Jak się prujesz, wyjaśnimy to na MMA. Poznaj definicję słowa bestia, nie przydupas.
Tu wasz operator boski, moją pasją fotki. Głowa pełna rozpin, nie popieram działań Rosji. Kręciłem drugi team, wrzucam nową ziarkę. Plików nowy transfer, uważam, z kim tańczę.
Ala, drama w finale kochana. Wjeżdżam takim bokiem, adrenalina mi jara. Za mój bitch face mogę dostać Oscara. Tata ćwiczył bywale, odkąd była mała.
Nowe.